Cześć! Z tej strony Miłosz Konarski. Witam Was serdecznie w 9. odcinku serii Poskramiacz e-booków. Serii, w której właśnie zajmuję się e-czytelnictwem. Polecam Wam dobre książki do przeczytania w formacie e oraz obalam najpopularniejsze mity, które wyrosły wokół e-czytelnictwa. Książką, którą dzisiaj Wam polecę, będą Chłopcy Jakuba Ćwieka. Książka tak dobrze przyjęta i tak popularna, że w tym momencie, 19 listopada, wyjdzie jej już trzecia część. Zresztą nic dziwnego, że jest taka popularna. Któż z nas nie lubi czytać o gangu motocyklistów, stylowych, ubranych w skórzane kurtki, jeżdżących na przepięknych maszynach, mieszkających razem z, no cóż, z dzwoneczkiem. Bo tytułowi Chłopcy są to zagubieni chłopcy, których bardzo dobrze znamy z Piotrusia Pana. Ta książka jest to opowieść o tym, co było dalej. Co było dalej po tym, jak Piotruś pokonał kapitana Haka? Co się stało z tymi chłopcami? No otóż właśnie, zostali gangiem motocyklowym przewodzonym przez Dzwoneczka. Wszystkie imiona i to, o czym mówię, brzmi trochę zbyt bajecznie, ale muszę wam powiedzieć, że to nie jest ani trochę bajeczne. Jest to skonfrontowanie twardej, szarej rzeczywistości, takiej rzeczywistości, jaką może mieć gang motocyklowy, czyli rozbojów, wymuszeń, chociaż oczywiście oni są w tej książce tymi dobrymi, więc to zawsze jest jakoś mniej lub bardziej uzasadnione. Ale skonfrontowanie właśnie tej takiej dość brutalnej rzeczywistości z tym naszym bajecznym pojęciem dzwoneczka. W ogóle Dzwoneczek jest tutaj niesamowitą postacią. Zupełnie nie jest to ta malutka wróżka, którą znamy z Piotrusia Pana. Jest to twarda kobieta zaprawiona przez życie, która doskonale wie, czego chce. Zresztą nie mogła być inna, w końcu ma pod sobą gang Harley'owców, tak? I świetnie nad nimi panuje. Chłopcy jest to, można powiedzieć, zbiór opowiadań, zbiór kolejnych opowiadań, wszystkich dziejących się wokół tych samych bohaterów, właśnie tytułowych chłopców. Jednak są to zakończone przygody. Każdy rozdział to osobna przygoda, jednak z tych poszczególnych rozdziałów, z ich połączenia wyrasta nam coraz to jaśniejszy obraz tego, co stało się z chłopcami po tym, jak Piotruś odszedł. I to wcale nie jest przyjemna historia. To wszystko znajdziemy w książce Chłopcy Jakuba Ćwieka, którą możecie kupić w promocyjnej cenie, oczywiście w formacie E, na portalu KOOBE.pl, czyli portalu, który jest partnerem serii Poskramiacz e-booków.
A teraz zapraszam Was na drugą część naszego odcinka, czyli obalenie mitu. Obalenie mitu dziewiątego. Zapach książek. Słuchajcie, pod tym wyrażeniem zapach książek kryje się cały sentyment, jaki mamy do papierowych wydań. Ja również jestem z tych osób, które kiedy dostaną nową książkę, nie mogą się opanować, tylko biorą ją do ręki, dotykają, otwierają i przejeżdżają sobie przed nosem wszystkimi kartkami, aby poczuć ten zapach. Tak. Ja również jestem osobą, która uwielbia książki i jak widzicie, mam ich mnóstwo. Pod tym zapachem książek tak naprawdę nie chodzi nam tylko o zapach. Chodzi nam o to, że czytnik nigdy nie będzie książką, tak? Oczywiście są specjalne perfumy, specjalne spreje służące do perfumowania swoich czytników. Są wynalezione już perfumy właśnie o zapachu papieru. I są to bardzo różne perfumy, czyli możemy poperfumować nasz czytnik zapachem starego papieru bądź nowego papieru. Delikatnego bądź ten, ale to są tylko bajery, nie oszukujmy się. Trzeba pamiętać o tym, że czytnik nie ma nam zastąpić książek. Czytnik jedynie ma ułatwić nam do nich dostęp. Ułatwić, jeżeli chodzi o mobilność. Lepiej wziąć taki czytnik niż taką półkę. Ułatwić, jeżeli chodzi o cenę, o przystępność, o dostępność, że kupując e-booka mamy go na czytniku w ciągu dosłownie paru minut. O to chodzi w czytniku, o to chodzi w e-bookach. A wszystkie sentymenty, jak zapach papieru, bez którego nie możemy się obejść, mimo że tak naprawdę na niego składa się papier, tusz, farba drukarska, klej i jakieś chemikalia. Myślę, że ten zapach jest to też dość taka osobista kwestia. Bardziej chodzi o to, że kojarzy nam się z nową, nieznaną przygodą, z nową książką do przeczytania i dlatego tak dobrze kojarzymy go. A zapach sam w sobie mógłby się okazać wcale nie taki przyjemny. Tak więc pamiętając, że pod zapachem książek mieścimy tak naprawdę cały nasz sentyment do papieru, pamiętając o tym, że czytnik papieru nie ma zastąpić, ma tylko ułatwić dostęp do książek, obalamy kolejny, dziewiąty mit. Ja się z wami już będę żegnał. Pamiętajcie, że Chłopców Jakuba Ćwieka możecie kupić w promocyjnej cenie na portalu kobe.pl. Ostatni odcinek Poskramiacza e-booków już za 2 tygodnie. Jednak nie martwcie się, nie będzie to koniec tej serii. Czeka nas jeszcze konkurs. Konkurs, w którym do wygrania będą A, to już zobaczycie. Polecam Wam dołączyć do grupy na Facebooku Widzów z kamerą wśród książek. To grupa, która najszybciej otrzymuje wszystkie informacje związane z kamerą wśród książek, związane z nadchodzącymi filmami, konkursami itd. I która jako pierwsza dostaje dostęp do materiałów tak zwanych deluxe, czyli jakichś making-ofów, scen wyciętych itd. A ja z Wami się na razie żegnam. Cześć!